Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś porównamy sobie dwa zaczepy. Zaczepy automatyczne, czyli Sauermann oraz A T S. Także zaczynamy. Tak więc mamy tutaj dwa zaczepy. Są to zaczepy automatyczne. Do góry mamy Sauermanna, na dole mamy A T S-a. Zaczniemy sobie od Sauermanna. No tą markę większość z Was powinna kojarzyć. Jest to naprawdę znany producent zaczepów. Jest tutaj właśnie zaczep automatyczny, typowo pod John Deere'a w kolorze John Deere'owskim. Jak widać, tutaj mamy całą płytę połączoną z tym zaczepem. Ponadto tutaj możemy podpiąć sobie linkę. To jest właśnie ta linka, która przychodzi tu i w kabinie możemy automatycznie odczepiać przyczepę. Chociaż nie zawsze jest to bezpieczne. No ale jak każdy dobry produkt, każdy swój produkt ma swoje wady. Chodzi mianowicie o tą tutaj pokrywkę zaczepu, pokrywa zaczepu, to się tak fachowo nazywa. Trzyma ona nam tutaj linkę do odpinania automatycznie tego zaczepu. Niestety jest ona z jakiegoś dziwnego tworzywa i bardzo szybko się niszczy. Czy spadnie nam łącznik, bo może się tak wydarzyć, że tutaj ta śruba centralna nam spada, to od razu pęka, jest problem. Czy przykładowo dyszel gdzieś nam ucieknie i trafi akurat w tą płytkę, ona automatycznie pęka, a niestety ta płytka występuje tylko w oryginale. Próbowaliśmy gdzieś w zamiennikach, niestety żaden nie pasuje tak idealnie jak oryginał. Próbowaliśmy na drukarkach trzy D zrobić własny produkt, to też nie zdawało egzaminu, tak więc odpuściliśmy, no i niestety w ofercie mamy tylko i wyłącznie oryginał. Na te zaczepy jako tako nie mieliśmy żadnych reklamacji, aczkolwiek nie sprzedaje się ich dużo, może ze względu na swoją cenę, ale jest to naprawdę produkt z wysokiej półki. Oczywiście ten zaczep posiada A T S, bo każdy zaczep musi posiadać ten A T S, znajduje się tutaj na boku. No i przechodząc do kolejnego zaczepu, e, pokrótce sobie przedstawimy produkt A T S-a. Włoski producent, od kilku lat w naszej ofercie. Tak więc tutaj e, mamy ten zaczep przykręcony do tej płyty na tych śrubach czterech. Niektórych może to przerazić, aczkolwiek mamy tutaj na placu ciągnik, który ma podpięty K osiemdziesiąt, a na K osiemdziesiąt, jak wiadomo, naprawdę ciężkie rzeczy możemy ciągać i jest tak samo przymocowany do tej właśnie płyty i daje radę bez problemu. Na ten zaczep zdarzyły nam się dwie reklamacje, tego nie ukrywamy. Pierwsza to była taka, że coś się stało w tej głowicy, zablokowało się. Do końca nikt nie wiedział, o co chodzi, ale producent bez problemu nam tą głowicę wymienił. A druga kwestia była taka, że sworzeń nie chciał się schować do góry. I tutaj nikogo oczywiście nie os-, nie oskarżając, oczywiście producent zaczepu uznał reklamację, wymienił sworzeń i tak dalej, ale w tych zaczepach, czy to będzie ten zaczep, czy to będzie ten zaczep, gdy sworzeń macie na dole, Czy też on do końca Wam nie podejdzie do góry, bo też zda-, zdarzają się takie sytuacje. Gdy w niego teraz uderzycie zaczepem, no to on automatycznie się wygina. I później albo nie chce się schować do góry, albo po prostu tutaj w tej głowicy się coś zaczyna dziać i on nie chce się chować, czy też nie chce to prawidłowo działać. Także no, producent uznał, my nie, roz-, nie sprawdzaliśmy dokładnie, co tam się wydarzyło, producent uznał reklamację i bez problemu te części nam wymienił. Także reklamacje są tutaj uznawane, nie ma żadnych problemów, e, aczkolwiek były tylko dwie i mam nadzieję, że na tym już zakończymy i że tych reklamacji nie będzie więcej, a naprawdę tych zaczepów sprzedaliśmy bardzo dużo i na taką ilość zdarzyły się tylko dwie reklamacje, więc naprawdę jest to produkt, który możemy z całą pewnością polecić. No i przechodząc do porównania. Tu jak widzicie akurat jest to mocowanie do linki w A T S-ie, akurat w tym tego nie mamy, ale gdyby ktoś chciał właśnie mieć tutaj automatycznie to odpinane z tej linki, nie ma problemu. Wystarczy delikatna dopłata i możemy ten uchwyt tutaj załatwić. Dodatkowo dostawca tych zaczepów może nam załatwić ten uchwyt plus linka, plus dźwignia, która znajduje się w kabinie, bez problemu. Cały zestaw też możemy zamówić. Tak więc wtedy te zaczepy mamy jeden do jeden. Czym one jeszcze się różnią? Pewne rzeczy, które ja tutaj zauważyłem z mojej perspektywy. Tutaj Sauermann ma taką gumę antypoślizgową. Nie wiem, czy to jest akurat istotne. E, tu w A T S-ie tego nie ma. Z kolei, jeśli chodzi o tą dźwignię, która zabezpiecza, odbezpiecza nam zaczep, żeby przesuwać go na tej szynie, no tutaj A T S bardzo fajnie ma to wykonane. Jest taka fajna guma. Fajnie się to bardzo trzyma w ręku. No a Sauermann ma po prostu taki kawał rurki wygiętej, dosyć śliskiej. Jak tutaj popada, to no może się wyślizgnąć z ręki. A tak poza tym nie ma większych różnic poza ceną. No bo jeśli chodzi o sworzeń, jest tutaj sworzeń trzydzieści osiem i tutaj tak samo. Oczywiście te zaczepy obydwa pasują na szynę trzysta trzydzieści. Gdyby ktoś chciał A T S-a na sto procent, mamy na sklepie na szynę trzysta dziewięćdziesiąt, czyli już do większych modeli. Wygląda to praktycznie tak samo, tylko tutaj zmienia się płyta na szerszą. Także to mamy właśnie w swojej ofercie. No i tak jak już mówiłem wcześniej, tutaj macie mocowanie tego zaczepu na samej płycie, na śruby. No tutaj jest to cały odlew. No posiadając taki zaczep warto też pamiętać o smarowaniu, czyli mamy tutaj smarownik, w A T S-ie mamy tutaj smarownik i w A T S-ie to już by było wszystko ze smarowników. Ponadto tutaj mamy smarownik w Sauermannie, jeden.
I tu mamy kolejny. Jest to smarownik do tego mechanizmu i do całej tutaj płyty. I tutaj mamy tabliczkę z homologacją. I oczywiście A T S też posiada taką tabliczkę. Homologacja jest praktycznie najważniejsza w takim zaczepie, bo gdyby coś się wydarzyło na drodze, to ubezpieczyciel niekoniecznie będzie chciał Wam wypłacić odszkodowanie. Jeszcze takie małe ogłoszenie. Nasz klient zakupił u nas nowe, e, nową ramę oraz zaczepy, a stare były w bardzo dobrym stanie, więc pomagamy mu je sprzedać. E, jest to rama Sauermana. Do tego mamy zaczep K osiemdziesiąt wsuwany poziomo oraz Piton Fix. Gdyby kogoś interesowała taka rama, to zapraszamy do kontaktu telefonicznego. Tak więc tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ta rama. Jest ona w naprawdę dobrym stanie. Tak samo zaczepy. Wiadomo, jest to produkt używany. Pomagamy klientowi to sprzedać. Wyświetla Wam się numer do nas, gdybyście chcieli o coś dopytać, to śmiało możecie dzwonić. Przypominam jeszcze o wyprzedaży kombajnowej dziesięć, dwadzieścia oraz trzydzieści procent. I z tego miejsca zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!